Dzień dobry, mam na imię Arek. Zapraszam wszystkich na TurDeTur.
Witam Was serdecznie. Słuchajcie, kiedy nagrywałem poprzedni odcinek, liderem Vuelty był David Gaudu. No i to była pewnego rodzaju niespodzianka. A teraz, po dziewięciu etapach, po dziewięciu dniach ścigania, liderem jest Torstein Traeen. No, to jest, myślę, jeszcze większa niespodzianka. Tego się nikt nie spodziewał. Oczywiście po ucieczce i tak dalej, ale no, jest to dosyć nie, niespodziewane rozwiązanie po pierwszym tygodniu, tym przedłużonym jak zwykle pierwszym tygodniu Vuelty. Ale po kolei, ten następny etap, o którym Wam opowiadałem, jak on, jak on będzie wyglądał, czyli ta drużynowa czasówka wygrana przez U A E Team Emirates przed Visma Lease a Bike, nieduża różnica, to było tylko osiem sekund, piękny start tej czasówki spod Muzeum Dalego w Figueras. Ale tam właściwie no, niewiele się zmieniło, poza tym, że zmienił się lider, bo koszulkę założył Jonas Vingegaard. No ale zaraz po następnym etapie znów mieliśmy e, zwycięstwo U A E, czyli zwycięstwo Jaya Vine'a. Etap w zasadzie pierwszy, na którym można było dużo przegrać i tam dużo przegrał od razu Juan Ayuso. Słuchajcie, to jest e, coś dziwnego się dzieje z tym kolarzem. Już o tym kilka razy opowiadałem, ale ciągle mnie to zaskakuje, no bo facet, który przyjeżdża na Vueltę, facet, który w dwa tysiące dwudziestym drugim roku stał na podium tej Vuelty, to było jego pierwsze podium Wielkiego Turu i Hiszpanie czekali na swojego, jak to zwykle, kolejnego Induraina, kolejnego Contadora, e, czy Valverde, czy, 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 czy Purito Rodrigueza, a nagle się okazuje, że ten facet rok później był czwarty w Vuelcie, nie skończył Tour de France, nie skończył tegorocznego Giro, a teraz przyjechał i sam powiedział po tym etapie, no jeszcze te przygotowania nie były idealne, nie jestem gotowy do jazdy po górach. No przepraszam, taki kolarz, jeżeli przyjeżdża na Vueltę, to on ma jeździć w górach. No gdzie on ma, gdzie on ma się ścigać? Przecież to nie jest sprinter. Więc no takie zadziwiające. Zadziwiające trochę było to, że Ayuso już na tym etapie stracił. Jay Vine pojechał po piękne zwycięstwo i, i to rzeczywiście to, że on wygrał pod swoim domem, gdzie czekała na niego żona, rodzina, to opowiadał o tym, jak to było po tym wypadku, który miał, kiedy wydawało się, że już może w ogóle nie wrócić do kolarstwa, a teraz nie tylko wrócił, ale wygrywa pod, w, swojej, w swoim w miejscu, gdzie mieszka, no bo to nie, nie rodzinna miejscowość, ale tam, tam mieszka, na swoim ulubionym podjeździe. Piękne zwycięstwo, kolejny triumf U A E Team Emirates. Jak powiedziałem, duża strata Juana Ayuso i na kolejnym etapie to Ayuso wyskakuje i przejeżdża pierwszą górę w ogóle samotnie. Później do niego dojeżdżają kolejni kolarze. On atakuje, wygrywa etap w pięknym stylu. Mówi, że jest dumny z tego, że wygrał etap na Giro, teraz wygrał etap na, na, na Vuelcie.
Ale ja się ciągle zastanawiam, co to znaczy. Co to znaczy, z czego on jest dumny? Z tego, że wygrał etap, no to nie miał być kolarz na wygrywanie etapów. To miał być kolarz, który albo pojedzie klasyfikację generalną, albo będzie pomagał Almeidzie w, w, w wygraniu tej klasyfikacji generalnej w walce z Jonasem Vingegaard. A nic takiego się nie wydarzyło. Tym bardziej, że na kolejnym etapie e, to znowu Ayuso był pierwszym, który odpadł. Jak tylko zaczęła się góra, był jeden podjazd i tylko ta góra się zaczęła, Ayuso znowu odpada. No nie ma, nie ma Juana Ayuso w tym wyścigu. Podobnie z Wielka Nadzieja Włochów, czyli Antonio Tiberi, już też daleko, prawie pół godziny straty w klasyfikacji generalnej. Troszkę się dziwnie ten wyścig układa, bo jak mówię, te etapy, czyli wygrana Wajna, wygrana Ayuso, później mieliśmy etap sprinterski, no to tutaj oczywiście Jasper Philipsen no, jest najlepszym sprinterem tego wyścigu i wydaje mi się, że będzie to dalej potwierdzał, ten pech go nie prześladuje jak na Tour de France, więc mam nadzieję, że będzie dalej jechał, będzie walczył o koszulkę y, zwycięzcy klasyfikacji punktowej. Y, Cały czas pracująca ekipa Lidl Trek i ten Pedersen, który ciągle nie dowozi. No coś tutaj, owszem, premię tak, ale już na metach no nie, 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 nie udaje się ekipie Lidl Trek na razie wygrać żadnego etapu. Giulio Ciccone, no ja w, przyznam wam szczerze, nie, tych ostatnich etapów tak w całości nie oglądałem. Nie było mnie w Polsce. Wczoraj jeszcze wsiadając w samolot w Eindhoven sprawdziłem sobie na Pro Cycling Stats, jaka tam sytuacja. Patrzę, Michał Kwiatkowski cały czas w ucieczce, dwie minuty dziesięć sekund przewagi, sześćdziesiąt pięć do mety. No niby szanse nieduże, ale tak liczyłem na to jeszcze wsiadając, znaczy lecąc, że, że może, może jak przylecę, to będę chciał od razu coś dla was nagrać, bo Michał Kwiatkowski wygrał etap. No nie udało się, nie udało się, ale obejrzałem sobie jeszcze specjalnie wieczorem te ostatnie dwadzieścia kilometrów, ten moment, kiedy ucieczka została doścignięta, kiedy Michał jeszcze przez chwilę próbował, no ale też został złapany. I później ten atak Jonasa Vingegaard, przepiękne są ujęcia, kiedy on tam w tym deszczu jedzie solo, to naprawdę wyglądało bardzo malowniczo. Ja wiem, że dla kolarzy to nie było takie wesołe, ale wyglądało to pięknie. Natomiast ten atak Jonasa, jedenaście przed metą i za nim ruszający Giulio Ciccone, no ale Giulio Ciccone zrobił ten błąd, który robi wielu kolarzy próbujących pojechać za Tadejem Pogaczarem. Wiecie, jak to się kończy najczęściej. To jest tak, że się przez chwilę jedzie, a potem się odpada i się dużo traci. Tak samo zapłacił za tę swoją próbę Giulio Ciccone. No ale później Almeida i nagle objawił nam się Pidcock, który wcześniej też tak nie za bardzo wyraźnie ten wyścig jechał. Pamiętacie ten etap, opowiadałem wam poprzednio, gdzie tam cały czas pracowała grupa Q trzydzieści sześć i pół, ale na końcu nic z tego nie było. Natomiast tym razem Pidcock pojechał z Almeidą, bo, bo to, że on się tam przyczynił do tego, że ta strata była niewielka na mecie, to tak nie można powiedzieć, bo co wypuszczał go na zmianę, bo właściwie sam Pidcock nie chciał wychodzić, Almeida za każdym razem czekał i właściwie zwalniał i ty, przybywało tej przewagi Jonasa, kiedy Pidcock wychodził na, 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 na zmianę. Więc Almeida wykonywał całą pracę i naprawdę no, z podziwem patrzyłem na to, jak jedzie Joao Almeida. Widać było, że to jest facet z misją, że on po prostu jechał bardzo mocno. Być może nawet, gdyby tego Pidcocka nie było, to ta strata byłaby jeszcze mniejsza, bo Jonas no, nie był w stanie zrobić więcej. To nie był taki knockout. On rzeczywiście odjechał, on zrobił te dwadzieścia sekund, w pewnym momencie było pół minuty, ale już, już później ta jego przewaga się nie zwiększała. Ten Almeida naprawdę jechał świetnie. I jak powiedział sam po etapie, tak naprawdę to, czego mu zabrakło, to zabrakło mu kolegi z drużyny. Zabrakło mu kogoś z drużyny, kto pomógłby mu jeszcze chociaż przez chwilę. I to powinien być Juan Ayuso. A Juana Ayuso, jak powiedziałem od początku podjazdu, nie było. Więc Jonas pojechał po swoje drugie zwycięstwo etapowe w tym wyścigu. Jest oczywiście coraz bliżej koszulki lidera i myślę, że tą koszulkę już za moment założy, bo Torstein Traeen, no jak widzimy, próbuje, próbuje, jeszcze walczy, bardzo pięknie walczy o utrzymanie tej koszulki, no ale traci. Kiedy tylko przychodzą góry, to traci i straci ten trykot w końcu. Też niesamowita historia faceta, który przecież kilka lat temu miał zdiagnozowanego raka jąder, miał operację usunięcia tego no, no, nowotworu, wrócił na rower, no i nagle teraz jest liderem Vuelty. To też bardzo, bardzo piękna historia. Mamy dużo takich pięknych historii, tak jak ta historia Wajna właśnie. Ale myślę, że Jonas pokazał to, czego się spodziewaliśmy, że Jonas tak naprawdę mm, dopiero zaczął ten wyścig. On teraz dopiero zacznie budować swoją przewagę. Tak mi się wydaje, bo teraz kolejne etapy niełatwe, te najtrudniejsze, jeszcze cały czas przed kolarzami i myślę, że teraz nie wiem, czy ten Almeida jest w stanie z nim powalczyć. Chciałbym, oczywiście życzyłbym sobie tego, tak jak wam bym tego życzył, bo wtedy mielibyśmy większe emocje w tym wyścigu, ale ten etap wczorajszy pokazał, że no, Jonas jest najmocniejszy. Jest najmocniejszy w tym gronie, ale Almeida też pokazał, że nie odpuści. Być może będzie taki etap, że to Almeida nam się pokaże, no bo też mieliśmy tą sytuację, o której mówiłem, że przed wyścigiem, że być może U A E Team Emirates właśnie mając Almeidę i Ayuso będzie mogła jakoś tego Jonasa szachować. No ale na razie to Jonas ma obok siebie Jorgensona, Jonas ma mocną drużynę, a U A E Team Emirates się rozsypało. Został właściwie Almeida i on walczy. No bo zobaczcie, jak spojrzymy sobie na klasyfikację generalną, aktualną, no to cały czas Torstein Traeen jest liderem, ale jego przewaga nad Vingegaard to już jest tylko trzydzieści siedem sekund. Joao Almeida jest trzeci, no ale traci już minutę piętnaście. Oczywiście liczymy przewagi, te straty właściwie bardziej do Vingegaard niż do, niż do, do Norwega, ale No jednak ta strata do Vingegaarda już też jest spora. Pidcock wskoczył na czwarte miejsce, to jest awans o, o siedem pozycji i on traci minutę trzydzieści pięć. Felix Gall, który jedzie tak w swoim stylu, czyli tak mocno, ale bez jakiegoś takiego błysku. No i wczoraj też widzieliśmy, że jechał przecież z Pidcockiem i z Almeidą, ale później został. On jest piąty. Giulio Ciccone, no też walczący Ciccone, ale za-, zapłacił troszkę za tą próbę pojechania z Vingegaard i spadł na miejsce szóste. Na siódme spadł Fortunato, też nieźle jadący kolarz Astany. Matteo Jorgenson, to co mówiłem, mocna Visma Lease a Bike, jest w tej chwili ósmy. Jay Hindley dziewiąty, najlepszy z kolarzy Red Bull Bora Hansgrohe. Jego kolega z drużyny, czyli Giulio Pellizzari, jest dziesiąty z tym samym czasem, czyli mamy dwóch kolarzy Red Bull Bora Hansgrohe w czołówce i oni też pewnie jeszcze będą walczyć, no ale gdzie jest ten Jay Hindley, który wygrywał Giro d'Italia? To jest troszkę tak jak z tym Ayuso, no taki strzał, a potem brakuje. Troszkę tak jak, nie wiem, Tao Geoghegan Hart wygrywający Giro i potem jakby dalej już nie ma, nie ma kontynuacji. Czegoś temu Ayuso brakuje. Ale myślę, że no tutaj już wiele się nie zdarzy. Egan Bernal jest jedenasty w klasyfikacji generalnej. Być może, być może zobaczymy jeszcze Bernala. Ja bardzo liczę na to, że, że nam będzie się Michał Kwiatkowski jeszcze pokazywał, bo to, że on był w ucieczce, oznacza, że on ma przyzwolenie na tego typu akcje, że on nie musi, nie musi być przyklejony do żadnego z kolarzy swojej drużyny. On może sam próbować walczyć o zwycięstwo etapowe i mam nadzieję, że Michał to zrobi. Teraz jeszcze przed nami dwa tygodnie ścigania. Ten wyścig tak naprawdę, jak powiedziałem, dopiero się rozpoczyna. Niby za nami już dziewięć etapów, ale jeszcze tutaj myślę, że dużo, dużo ścigania, dużo emocji przed nami. Kolejny etap, też etap niełatwy. sto siedemdziesiąt pięć kilometrów i od początku ten teren jest taki lekko wznoszący się. Są te hopki na początku, są te dłuższe podjazdy w połowie etapu. No i później mamy Coronas, to jest premia górska trzeciej kategorii, zjazd, no i potem już cały czas w zasadzie pod górę, aż do El Ferial Larra Belacqua i to jest podjazd, który ma dziewięć kilometrów, czterysta metrów, e, maksymalnie dziesięć procent przewyższenia, średnio sześć i trzy, ale to dlatego, że ta końcówka, jak widzicie, się wypłaszcza, więc tam przed metą będzie nieco łatwiej, ale najpierw, no to to jest naprawdę solidna wspinaczka. I pytanie brzmi, czy to będzie kolejny atak Jonasa Vingegaard, czy to będzie kolejna walka o sekundy w klasyfikacji generalnej? Myślę, że tak, bo teraz moim zdaniem to jest ten moment, to jest ten moment, kiedy trzeba zacząć budować przewagę. Wydaje mi się, że już po tym dziesiątym etapie e, to Jonas Vingegaard będzie w czerwonej koszulce i wtedy tak naprawdę klasyfikacja nam się ułoży i wtedy tak naprawdę będziemy widzieć, kto jeszcze może w tym wyścigu o podium powalczyć, no bo o zwycięstwo będzie, będzie trudno. Jonas udowodnił, że jest najmocniejszy, chociaż cały czas mi się wydaje, że to nie jest taka zdecydowana przewaga. To nie był, tak jak mówię, to nie był knockout. To wprawdzie był pierwszy taki podjazd dłuższy, gdzie on mógł się pokazać, jeszcze końcówka była taka dosyć płaska, więc on tam nie mógł więcej na, na, nadrobić, ale Wydaje mi się, że to jeszcze nie jest taka dominacja, że jeszcze coś w tym wyścigu się wydarzyć może. Na to liczę. Od środy będę miał przyjemność z Darkiem Baranowskim komentować ten wyścig w Eurosporcie, w H B O Max, także serdecznie Was zapraszam. Zapraszam Was też na kanał, bo w związku z tym, że już jestem, będę komentował, czyli będę oglądał całe etapy, więc też będzie, będę pewnie częściej zdawał Wam relacje z tego, co się, co, co, co się działo, bo, bo będę już zdecydowanie na bieżąco, a mam nadzieję, tych etapów jeszcze zostało nam kilka takich, na których coś wydarzyć się może. I po tych etapach na pewno, na pewno będę dla Was nagrywał kolejne filmy, także wpadajcie na kanał, subskrybujcie kanał, wciskajcie ten dzwonek, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmach. Za chwilę też będą kolejne odcinki Cyklokliniki. Będzie się sporo działo. Jakbyście chcieli mi postawić kawę, to też wiecie, że tam link jest zawsze pod filmem i za wszystkie dotychczas postawione bardzo, bardzo Wam dziękuję. Czyli do usłyszenia i do zobaczenia. Rozpoczynamy drugi tydzień Vuelty dwa tysiące dwadzieścia pięć.